Dobry. Nie, co? Kojarzę cię już, no co tam mówisz, no jestem zajęty teraz. Ej, ej, jak dobij! Że co?
Stój, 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 stój. Obrońca zapierdziela. Po meczu, po meczu, zobaczę.
Przecież ja, wszystkie akcje oni grają lewą stroną. Tak. Wszystkie akcje lewą stroną. Ha. Tak, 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 tak,
To przed
Jeszcze raz.
No, zwyczaje, no wiesz, nie masz pokoju. No tak, oni coś, coś sytuacja, ale gol.
Pokonaliście Podkarpacki Związek Piłki Nożnej, no ale chyba tak najłatwiej nie było w tym spotkaniu, mimo, mimo że wynik wskazuje na co innego.
No myślę, że w dużej części mogę się zgodzić z tym, co pan tam przed chwilą powiedział, że, że, że nie było łatwo, tak jakby na to wynik wskazywał. No myślę, że ten mecz no, odbywał się niejako falami. Były momenty, gdzie my mieliśmy przewagę w środku pola i, i to my stwarzaliśmy jakieś sytuacje. Po, nie wiem, dziesięciu minutach to drużyna z Podkarpacia robiła to, to samo, co, co my wcześniej. I myślę, że powód tego, że dzisiaj wygraliśmy, to mieliśmy zdecydowanie więcej do powiedzenia, jeżeli chodzi o, o ofensywę. Mieliśmy więcej atutów zdecydowanie i myślę, że dlatego to my wygraliśmy ten mecz w takim stosunku.
Mhm, można powiedzieć, że doskonale wypunktowaliście błędy przeciwników, bo w momencie, gdy Podkarpacki Z P N miał, miał sytuację bramkową i nie strzelił, no to widać było, że chłopaki zapomna- zapomnieli o tym, że trzeba się cofać, tylko myśleli jeszcze o tej sytuacji, gdzieś to było w głowie.
Zgadza się, zgadza się, tak jak wszyscy mówią, piłka nożna to gra błędów i, i to my w tym meczu po prostu byliśmy bezlitośni, w odpowiednim momencie odpowiednio zareagowaliśmy na to, co działo się na boisku i tak jak mówię, mieliśmy z przodu moim zdaniem zdecydowanie lepszych zawodników niż, niż zespół z Podkarpacia i, i dlatego to my wygraliśmy, a nie, a nie, a nie Podkarpacie.
Trenerze, poproszę kilka słów komentarza co do meczu. No, pierwszy mecz, pierwsza porażka. Gra nie wyglądała najgorzej, ale no chyba spełniło się piłkarskie porzekadło, że niewykorzystane sytuacje się mszczą.
No tak, to prawda, kto był na meczu, to widział, że w pierwszej połowie mieliśmy cztery sytuacje czyste do zdobycia bramki. Przeciwnik miał dwie, zdobył jedną bramkę, my żadnej. E, druga połowa, no wychodzimy zmotywowani z szatni, stwarzamy kolejne okazje, mamy przewagę W grze tracimy drugą bramkę na dwa zero. Następnie w sytuacji przy trzy jeden mamy stuprocentową sytuację, dobijamy na dwa razy, nie strzelamy. Kilka sekund później pada bramka na cztery jeden. Mogło być trzy dwa, piętnaście minut do końca i wszystko mogło się inaczej skończyć. No, nie udało się niestety zrealizować założeń i przez chłopców. Przeciwnik też nie był słaby, bo drużyna naprawdę mocniejsza fizycznie od nas. My jesteśmy troszkę osłabieni, bo przez w sumie licząc no, e, ostatni rok, to nie mamy siedmiu chłopców, z którymi żeśmy medale zdobywali na poprzednich mistrzostwach. Odeszli do innych klubów, bądź dwóch ma kontuzję, dzisiaj tutaj nie ma. E, zagrali inni chłopcy, dostali szansę, żeby się pokazać. E, wiadomo, że my mamy ciężej jako województwo podkarpackie, ponieważ e, nie mamy dużego klubu, który jest w Ekstraklasie, przyciąga, e, przyciąga chłopców tutaj, e, żeby ściągać do, do szkół, do, do klubów, a inne województwa się no, mogą tym wzmacniać, mają, e, mają duże szkoły, mają kluby i, i po prostu biorą, biorą z, z takich województw jak nasze, tych najlepszych chłopców. No i później jest problem, no jednak e, reasumując, no jak brakuje tych najlepszych, jest ciężej, ale mimo wszystko, patrząc na ten mecz, no nie powinniśmy go na pewno przegrać.
Szanowni Państwo, przywitajmy brawami zawodników obydwu.
No. Gramy, gramy!
Nie rób, nie rób mi zawału.
Kto to tam? Kto to?
Jedenasty.
O, to już jest dupa. Trenerze, zmiana. Patrz!
Ja!
Jej, dobrze. Brawo! Ja Tyle!
Dobij!
Bo oni nie mają.
Ej! Jest! Karny jeszcze to nie gol. Spokojnie.
A na murawie pojawił się z numerem ósmym Kamil Kort.
Masz go!
Szanowni Państwo, zakończył się pojedynek pomiędzy Zachodniopomorskim Związkiem Piłki Nożnej a Dolnośląskim Związkiem Piłki Nożnej. Trzy punkty zaksięgowuje Dolnośląski.
Witam trenerze. No, zwycięstwo w bardzo ciężkim meczu.
Witam serdecznie.
E, bramka Stadiony Świata na wagę trzech punktów. Jak, jak trener skomentuje ten mecz?
No tak, no tak, no tak. Spodziewaliśmy się, że będzie bardzo ciężko, bo znamy też zespół e, zachodniopomorskiego, także wiedzieliśmy, że będzie to ciężka przeprawa. E, zdecydowanie byli lepsi od nas w pierwszej połowie, mimo że, że prowadziliśmy. E, w drugiej połowie trochę złapaliśmy kontaktu z grą. No niestety wypuściliśmy z rąk to, co mieliśmy tak naprawdę e, już pod kontrolą, jeszcze niefortunnie niestrzelony karny. Nerwy, ale tak jak pan powiedział, bramka Stadionu Świata pozwoliła nam zgarnąć trzy punkty. Jesteśmy bardzo zadowoleni z wyniku i z gry również.
No tam trochę tych błędów właśnie, tak jak trener mówi, e, mieliście mecz pod kontrolą, pojawiły się błędy, pojawiła się bramka kontaktowa. E, no ambicji nie można odmówić e, tutaj zachodniopomorskiemu.
No tak, no, no, piłka nożna to jest gra błędów. Staraliśmy się jak najmniej ich popełnić, a wykorzystać błędy przeciwnika. Nie ustrzegliśmy się tych błędów, ale zawsze jest tak w każdym meczu, wiadomo, bramka kontaktowa, nerwy, szybko stracona druga i mecz zaczyna się od nowa i emocje zaczynają rządzić na boisku. No my postawiliśmy ten, tą kropkę nad i, decydujący cios wyprowadziliśmy. Jesteśmy zadowoleni z tego.
Mhm. A jak trenerowi się podoba Boguchwała i kompleks tutaj izolatora?
No bardzo dobre warunki i bytowe i, i też boisko jest e, przygotowane znakomicie, także można, można w pełni cieszyć się grą.
Poproszę o kilka zdań komentarzu. No, mecz bardzo, bardzo wyrównany, ciężki. Zarówno jedna, jak i druga drużyna miała swoje szanse. No do końca się to decydowało na murawie. Temat powie?
Wydaje się, że weszliśmy dobrze w mecz, prowadziliśmy grę, straciliśmy Dość niekorzystnie bramkę na jeden zero, później cały czas musieliśmy to gonić. Po przerwie też nie do końca to dobrze wyglądało. Dostaliśmy drugiego gola, ale po chwili złapaliśmy wiatr i, i pokazaliśmy, że z każdej sytuacji jesteśmy w stanie się podnieść. Niestety brak koncentracji w końcówce, chłopcy chcieli postawić wszystko na jedną kartę, postawić na zwycięstwo, no i odwróciło się to w drugą stronę porażką. Nikłą, ale porażką.
Ta bramka ostatnia, która, która przeważyła szalę spotkania, no bardzo, bardzo ładna. No ciężko było się spodziewać w sumie takiego strzału z takiej odległości.
Przestrzegałem chłopaków, jak zrobiliśmy wynik dwa dwa, przed tym, żebyśmy zabezpieczyli jednak środkowy sektor. Nie do końca się to udało, strata w środkowym sektorze właśnie, zawodnik prze, prze, przeprowadził piłkę czterdzieści metrów, no i oddał strzał życia Stadionu Świata. Pogratulować mu tylko takiej bramki na pewno, no ale tak jak powiedziałem, no taki jest sport i, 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 i głowy mamy cały czas do góry podniesione i walczymy dalej.